Chcielibyśmy poprosić o parę słów e, na temat dzisiejszego meczu.
Nie jestem zadowolony, bo za mało graliśmy w piłkę, za mało agresywnie. Jakbyśmy chcieli na stojąco pograć, to, to nie tędy droga. Także dużo, dużo pracy przed nami i dużo zmian.
E, Czy tutaj e, ktoś ze składu już się klaruje na swoje pozycje, jakie zagra w e, lidze?
Nie, nie, za wcześnie by o tym mówić, także na razie spokojnie jeszcze. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze będzie, przybędzie, także będziemy tutaj cały czas szukać zawodników i myśleć.
Widzieliśmy z boku, że bardzo miał pan pretensje do dzisiejszego sędziowania tutaj e, w tym spotkaniu.
Ogólnie do sędziowania nie, tylko do jednej sytuacji, po której drugą bramkę straciliśmy, no bo był ewidentnie pchnięty w plecy zawodnik, z tego sam na sami jest bramka, tak? Także nie wiem dlaczego. Także tylko o tą bramkę miałem pretensje, a ogólnie o sędziowanie nie.
A ogólnie odnośnie testowanych zawodników, ktoś tutaj jest taki, który na pewno już zostanie z tych osób, które jeszcze nie są zakontraktowane?
Nie, z tych testowanych nie. Ci, co podpisali, to wiadomo, że są już nasi. Z większości z nich jestem zadowolony. Z innych na razie jeszcze będziemy się zastanawiać.
Okej, dziękuję bardzo. Okej.
Dzięki.